Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do pewnego przywódcy faryzeuszów, który go zaprosił: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Widzimy, Chrystus bywał zapraszany przez różnych ludzi, a szczególnie fragment dzisiejszej Ewangelii mówi, że był zaproszony do przywódcy faryzeuszów i powiedział mu to, co jest ważne. Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj przyjaciół, braci, krewnych, nawet zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili, miałbyś odpłatę. Kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Jakże ludzie podchodzą do życia często interesownie, bo coś od kogoś otrzymają, dlatego dzielą się, a nie zawsze potrafią się dzielić z potrzebującymi. Przechodzą nieraz obojętnie wobec ludzi potrzebujących. Miałem taki przypadek akurat w Biedronce. Przede mną był taki raczej alkoholik. No i coś tam chciał sobie kupić, zabrakło mu pieniędzy. Ja mówię tej pani, to ja za niego zapłacę, bo, bo coś ze słodyczy chciał.
No jak nie, ja sobie nie wyobrażam, żeby nie pomóc temu człowiekowi. Wszystko jedno, czy alkoholik, czy jakikolwiek. Ale ja mu pieniędzy nie dawałem, tylko dałem tej pani kasjerce, żeby mógł sobie ten produkt wziąć, który potrzebował zjeść. Bo często myślimy o sobie tylko, że musimy mieć odpłatę. A to nie, trzeba dzielić się z potrzebującym. Jakże wielu jest ludzi bogatych, którzy zapraszają jedynie tych bogatych, zacnych ludzi. A jakże pięknie, kiedy ktoś będzie chciał zaprosić kogoś z biednych sąsiadów może. Na przykład Wigilia jest takim dniem, w którym zostawiamy puste miejsce. Gdyby w razie ktoś biedny przyszedł. Ale to jest najczęściej tylko symbol, mało znaczący, bo gdyby jakiś żebrak przyszedł, to nie wiem, czy wielu ludzi nie odrzuciłoby go. A więc ten symbol tego jednego nakrycia pustego, oczekującego na człowieka biednego, niech wiele znaczy w naszym życiu. I niech to nie będzie tylko symbol, tylko niech to przekłada się na nasze życie. Ilu jest ludzi potrzebujących, na przykład w sąsiedztwie, których nie stać na zapłacenie prądu, czego innego, odłączają im prąd, a są inni ludzie, którzy, których stać na to. I jeżeli widzisz, że ten, ten człowiek jest biedny, jest solidny, ma może niską emeryturę, to chciej podzielić się tym symbolicznym chlebem. A są nieraz ludzie, jak na przykład niedawno na Facebooku pokazali, jak przed samochodem stał człowiek, który utracił dach nad głową. Mówi, czy z dziećmi będę w samochodzie spał, a jedna taka osoba wrażliwa napisała, bardzo pięknie, trzeba mu pomóc. A właśnie więc widzimy, to jest konkret. A więc chciejmy zapraszać do siebie biednych, ludzi cierpiących, chorych. Chciejmy im pomagać, bo w zasadzie będziemy rozliczeni z miłosierdzia.
E, wiara bez uczynków martwa jest, jak mówi święty Jakub. Nie bądźmy podobni do faryzeuszów i uczonych w piśmie, którzy wiele mówili, a mało robili. A więc chciejmy być ludźmi oddanymi Bogu i chciejmy Ewangelię wcielać w nasze życie. Chciejmy, chciejmy żyć Ewangelią. Jakże potrzeba e, wielkiego miłosierdzia, bo przecież Chrystus również objawił się siostrze Faustynie jako Bóg miłosierny. E, z boku Chrystusa przebitego wypłynęły krew i woda, między innymi symbole Komunii Świętej, Eucharystii, dobra, miłosierdzia. Właśnie miłosierdzie na całym świecie bardzo się rozprzestrzenia i pięknie Pan Bóg wybrał siostrę Faustynę, skromną, schorowaną siostrę zakonną, żeby objawić światu miłosierdzie. A więc ten fragment dzisiejszej Ewangelii nawiązuje do takiego miłosierdzia, że mamy zapraszać nie tym, którzy nam się odwdzięczą, ale tych biednych, schorowanych, ubogich, którzy nie mają czym się odwdzięczyć. Wiemy, że nieraz ludzie starają się anonimowo wspierać e, ludzi potrzebujących, e, a, a więc to jest zaproszenie e, do swojego domu tych biednych, cierpiących. Kochani, wchodźmy na portal prawy kropka p l, chciejmy rano odsłuchiwać Ewangelię z komentarzem i chciejmy żyć przez cały dzień tą Ewangelią. To jest bardzo ważne, żeby wsłuchiwać się w Słowo Boże, tak jak w dniu dzisiejszym to Słowo nawiązuje do tego, aby okazywać ludziom potrzebującym miłosierdzie. Życzę Wam miłego, pogodnego dnia.